Ulica, na której mieszkasz. Droga, którą codziennie pokonujesz. Miejsce, w którym spotykasz się z przyjaciółmi. Mają swoje tajemnice. Znasz je?
Dzień dobry, tutaj witam, jestem Stachu, Stanisław Kolmas. W tej chwili znajdujemy się na ulicy Puszczyka, która kojarzy mi się głównie z moim dzieciństwem, ponieważ właśnie tutaj chodziłem do przedszkola, tam zaraz dalej jest szkoła. Mieszkałem tu praktycznie przez całe życie, więc bardzo dobrze znam te okolice. No, jest tutaj fajnie, dużo różnych rzeczy, na przykład boisko, plac zabaw. W ogóle Puszczyka, czyli ta nazwa mojej ulicy, kojarzy mi się z puszczykiem, czyli takim rodzajem sowy.
Gdybyście chcieli teraz pognać po atlas ptaków, żeby sprawdzić, jak wygląda puszczyk, wstrzymajcie się jeszcze chwilę. To nie koniec przyrodniczych skojarzeń Staszka.
Ta jabłonka właśnie, na której teraz siedzę, kojarzy mi się właściwie z dzieciństwem mojego wuja i mojego drugiego wuja, mojej mamy. Bo tutaj oni właśnie mieszkali, <laughs> wszyscy tutaj mieszkali niedaleko. I oni właśnie się tutaj bawili, ale pewnego dnia tutaj piorun uderzył w tą jabłonkę, no i to z niej zostało, chociaż, ale dalej wspomnienia są. W ogóle należy powiedzieć, że tutaj w ogóle Puszczyka i cały w ogóle Ursynów to były jabłkowe sady. Że tutaj było mnóstwo takich jabłonek. Tam też są jabłonki. Tak, nie było tutaj boiska, placu zabaw, były właściwie tylko sady, tak? No, a tamto drzewo dalej kojarzy mi się z moim dzieciństwem, ponieważ ja tam wchodziłem, trenowałem wchodzenie, bawiłem się tam, często tam wchodziłem, jak mi się nudziło. No więc można powiedzieć, że niedaleko pada jabłko do tutaj chodzili moi rodzice i wujkowie, a tam ja.
Zrobiło się nieco sentymentalnie. Zebrało nam się na wspomnienia. Cofnijmy się zatem do czasów, których ani Staszek, ani jego rodzice pamiętać nie mogą.
Tereny dzisiejszego Ursynowa zostały przyłączone do Warszawy w 1951 roku. Aż trudno uwierzyć, ale przed wojną na tych terenach mieszkało około 3000 mieszkańców. Były to wioski, osady rozrzucone kilkaset metrów od siebie. Najstarszą z nich to jest osada Kabaty. Natomiast sam Ursynów, skąd jego nazwa? Od Juliana Ursyna Niemcewicza. Niemcewicz krótko mieszka na terenie samego pałacu, lecz odnotowane są wizyty u niego Juliusza Słowackiego, który się nie tylko zachwyca samą atmosferą miejsca, ale również jego położeniem, a szczególnie przepięknymi terenami przypałacowych ogrodów oraz całym podskarpiem.
Teraz przenieśliśmy się na ulicę Nutki. Ta ulica Nutki kojarzy mi się właśnie z Kopecwilem, czyli takim kamieniem, znaczy <laughs> kamieniem, górą, która powstała z fundamentów, czyli jak kopali doły takie, żeby postawić bloki, to właśnie z tej ziemi zrobili tą górę. I dlaczego się tak nazywa? Ponieważ na ten pomysł, żeby zrobić tą górę, wpadł inżynier Cwil.
Ale miłośnicy Ursynowa nie tylko inżyniera Henryka Cwila powinni zapamiętać. Panie Tomaszu?
Mamy PRL i szaloną dekadę lat 70. W planach warszawskich jest budowanie wielkiego osiedla sypialni na miarę propagandy sukcesu PRL. Planiści rzeczywiście zwracają się w kierunku Ursynowa. Teren bardzo dogodny pod nową inwestycję, aczkolwiek zupełnie do tego nieprzygotowany. Wielkie zasługi w tworzeniu Ursynowa ma Marek Budzyński. Jest to drugi, kolejny architekt projektujący to osiedle i w jego zamyśle cały Ursynów miał być podzielony na takie małe mikromiasteczka. Obok bloków miały powstać różne kluby, kawiarnie, sklepiki stworzące małe podcentra tej wielkiej dzielnicy. No niestety, budowa Ursynowa została obarczona wszelkimi grzechami budów PRL-u. Począwszy od braku komunikacji, skończywszy na trochę nonsensie związanym z numeracją. Nie mówię już o sprawie terminowego oddania tych domów, czy też jakichś poślizgów w ich wykończeniu, zresztą wykończeniu niejednokrotnie bardzo niechlujnym. Co do wyboru samych ulic, tutaj były najdziwniejsze pomysły. Począwszy od rzeczywiście uhonorowania wielu naukowców, wielu ludzi zarówno kultury, jak i działaczy społecznych i oświatowych, którym należało się uznanie. Niejednokrotnie byli to pominięci działacze okresu międzywojennego, ponieważ w latach 60. jednak nie wypadało <clears throat> nazywać tych ulic nazwiskami działaczy z lat 60., to dopiero lata 70. dały taką możliwość.
Oś Ursynowa stanowi główna ulica Kem. W czasie dekady Edwarda Gierka przywiązywano dużą wagę właśnie do promowania epoki oświecenia. Były to czasy odbudowy Zamku Królewskiego, a ponieważ politycznie nie było poprawnie rozmawiać o sytuacji na linii Polska-Rosja końca XVIII wieku, w związku z tym promowano temat edukacji narodowej i bardzo dobrze, <clears throat> ponieważ dzięki temu główna ulica Ursynowa nie otrzymała nazwy jakiegoś działacza partyjnego albo rewolucjonisty, tak jak to się działo zresztą z równoległą ulicą, która się nazywała Pawła Findera, tak, obecnie rotmistrza Pileckiego.
No dobrze, my tu o szczytnych ideach i wielkiej historii, ale skąd w takim razie pomysł na ulicę Nutki przywołaną przez Staszka? Albo na najpopularniejszą chyba swego czasu ulicę w Polsce, Alternatywy.
Bardzo często nazwa tych ulic była związana, ulic albo uliczek, była związana z ich kształtem niejednokrotnie, albo z ich jakimś przedziwnym, dziwnym przebiegiem.
Panie! Panie, no zlituj się pan! Tu nie ma innego sposobu, tylko pana dźwigiem!
Może i mógłbym panu te graty podciągnąć, ale na razie nie mogę się ruszyć. Muszę czekać.
A ile? Czy nie może pan zeskoczyć na dół?
Nie no, coś pan. Jest tu taki jeden, który chce mnie siłą z mieszkania wyrzucić.
O, przepraszam, to jest bezczelne kłamstwo. Ja tu mam przydział, proszę bardzo.
Panie, wyjdź pan z cudzego mieszkania i nie żartuj pan z ludzkiego nieszczęścia, co?
Tak.
To ja jestem nieszczęśliwy przez niego. Od początku mnie prześladuje, zawziął się na mnie i na moje mieszkanie. Wie pan, co on mi... Ja dwie butelki wódki przez niego straciłem!
Kto zasiedlał nowe osiedla? To na przykładzie filmu Alternatywy 4 widać, że zupełny przekrój społeczny. I rzeczywiście tak było, lata 70., szczególnie ich druga połowa, to są lata centralizacji spółdzielni mieszkaniowych, robienia ich wielkich molochów i faktycznie dużą przypadkowość zasiedlania.
I tak to właśnie kiedyś było, co w głowie się nie mieści, kiedy człowiek dziś spaceruje po ulicach Ursynowa. Ładnie, zielono, tu galeria handlowa, tam knajpka, krok dalej klub fitness. Spełniło się wreszcie marzenie architekta Marka Budzyńskiego o stworzeniu dzielnicy mikromiasteczek. A może nawet w pewnych sprawach współczesny Ursynów przerósł jego oczekiwania? Staszku.
Na zakończenie tego wszystkiego powiem, że za tą właśnie górką znajduje się moje ulubione miejsce, czyli skatepark, który kojarzy mi się z krwią, ponieważ nie było dnia, kiedy wracałem ze zdrową nogą, ale jednak mam dobre skojarzenia z tym miejscem. To wygląda na to, że to już koniec mojego filmiku. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich widzów i zachęcam do odkrycia historii waszej ulicy, tak jak zrobiłem to ja. Cześć.